Coldwind, na szczęście nie RPD. Hehehe.
I shall release Uroboros.
O, właśnie z takim tekstem zaczynacie gierkę, jak macie ten addon. I shall release Uroboros. Dobra, ktoś już tam się leczył. Dobra. Czy ty masz litę jakieś? Możesz mieć. Nope. Kurde, no ciężka jest ta umiejka. Ona tu dalej jest. Czy ty jesteś na tyle sprytna? Mam cię. Chyba niezbyt mnie skiny kręcą? Nie bardzo. Nie bardzo. Znaczy, no tak naprawdę kupiłem Rift Passa dopiero jak zobaczyłem naprawdę, naprawdę fajnego skina do Kate. Ale tak poza tym to nie. Skiny mnie nie grzeją, nie ziębią. Dobry grab. Naprawdę dobry grab. Okej. Dobra, Rebecca raz. Ace raz. Na killerze nie widzisz skinów i to jest smutne. Trochę tak. Trochę tak. Braliśmy w stronę tamtego gena. Zobaczymy, czy kogoś znajdziemy. Skarczmarki. Ledwo co je zauważyłem tak naprawdę. Nice. Dobra.
Powieśmy cię tutaj. Graby tak działają dzięki dobremu serwerowi behavior. Tak, i dlatego ja bym chciał powrotu, kiedy gra była u killera. Był słaby ping, to się wychodziło po prostu z lobby i jelo, nie? Nie było takich problemów, że grab ci nie siada. <clears throat> Ziomek. Dobra, wracam się pod hak. No elo, byku. Sorry, ale sama mi się podkładasz. Nice, ładnie to siadło. Mam cię. Wiedźmin 3 Leszy solo, co? I tu mam ją. Zaraz po nią idę. Ej, ten perk jednak się przydaje. Ty tak serio? Coś ci nie wyszło. Dobrze, szafka w środku pola. Dziękujemy, update dredge. Starstack plus ten perk. Ej, to jest dobre. Podoba mi się. Dobra, to jakieś scratch marki. Przynajmniej przed chwilą były. Oj, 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 ale zmisowałem. Dobra, ty raz już wisiałeś. Leon tylko nie wisiał. Tam ziomek się wyleczył. Elo, byku. Nie no, fajnie działa ta macka na te palety. Rzeczywiście miała obrażenia zadawać. A tymczasem... Pff, no ale cóż. Dobra. Tylko powiem wam szczerze, zauważyłem, że ja bardziej używam tej macki, ojej, do przemieszczania się niż do atakowania. Ale to i tak jest spoko. Ulubiona seria filmów z killerami z gry.
To chyba The Ring będzie. Znaczy, jedynka The Ring jest spoko, dwójka już jest słaba według mnie. Ale to jest chyba mój ulubiony taki film. Ta macka tak działa jak umiejka Blighta, czyli słabo. Trochę tak, ale nie wiem, podoba mi się. Nie jest mocna, ale podoba mi się. Fajne jest to, że jesteś... O Boże, jaki rażdżen mi tu sprzedają. Fajne jest to, że mogę się przemieszczać, nie? Ha, nice! Fajne.
Poor performance indeed.
Dobrze. Wesker jest jedną z najgorszych postaci. Nie wiem, czy jedną z najgorszych. Kurde, mogłem się rozejrzeć, czy gdzieś tu ktoś jest. Dobra, już tam się wracam. A, nie miałem drugiego tokenu. Czy ktoś tu jest? Nope. Ej, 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 ej. Dobra, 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 dobra. Gdzie on poszedł? Tam jest. Elo, byku. Ojej, oj, ale żebym nie trafił. No szkoda. Mam cię.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Wyczuwam adepta w tym meczu? Nie wiem. Nie wiem z tego względu, że nie dość, że muszę mieć 4K, to jeszcze muszę mieć Mercilessa, nie?
I tire of wasting my time with you.
Dobra, nie wieszam Davida, bo Leon jeszcze nie wisiał. Ja muszę zrobić haki na Leonie. Tymczasem Surtes sobie tylko ucieknę. Ta. O, tam jest Leon. Okej. Dobra.
I właśnie dlatego te przeskoki nie są jakieś super. David, co ty mi się tu kręcisz? Co za typiarz? Dobra.
Too bad you won't take it much further.
Znacie Lolona, każdy go zna, on zawsze głupie pomysły ma. Szkoda, że tej macki nie można dłużej przytrzymać. No, znaczy jest niby addon na to. Dobra, tu jest David. Ja muszę mu pozwolić go ściągnąć. Powiedzmy, że go nie widziałem. Dobra, już go widziałem. Okej, spoko. Spoko. Tam jest. I David cały czas za mną biegnie. Oj, oj, oj. Wiele nie brakło. David, uspokój się. Dobra. Ten co paleta.
I'll see you dead.
Dobra. Dobra. Okej. To mi nie wyszło. Spróbujmy tak. Ten co do szafy wlazł. No pobawmy się troszkę z nim, jakieś tam punkty natrzaskajmy. No, jak to go nie złapało? Ten się nawet nie podnosi. No ciężko jest tę mackę wyczuć. A chcę z macki. Dobra. David. Nie bawmy się już.
Farmy na nim są mocne, tak szczerze, jeżeli chodzi o mapy. Może tak być, może tak być. Dobra, leżeć. Jak oceniasz tego gostka, co może się tepać do szafek, oglądam jego gameplay zajebisty, jak dla mnie jest, polecasz nim grać, jest w mecie? Nie jest w mecie, ale jest fajny. Tylko problem jest taki, że mega łatwo go skontrować za pomocą loków na szafkach. Tom i Jerry dbd Adaptation. Skopgena. Za późno. Siemanczko Mikus, witam serdecznie. Dobra, teraz mogę skopać, to w sumie też są punkty. Co tu jest? Tu jest włas? Nie, tu jest jakaś taka... Jest adept, dobra, elegancko.